Hej, witam was serdecznie. Zapraszam was dzisiaj na daily vloga, ponieważ idę na lekcję jazdy. Będę idę sobie przebić ucho, a potem zobaczymy. Masakra, dopiero się obudziłam, normalnie wstaję o 10, 11, dzisiaj jest 7:30. Pokażę wam, jakie mam ładne lampki do nagrywania. W sensie, ogólnie lampki nie ładne, ale może nie do ukrywania nagrywać, zobaczcie. Tadam! Siema, jem śniadanko, a na śniadanko mam bułeczkę ze słonecznikiem z stopionym serem, żółtym szynką z indyka i pomidorkiem. I do tego kawa w ładnym kubeczku z Poundlandu. Się zabieram za wcinanie. Hej, słuchajcie, już się ogarnęłam. <clears throat> Mniej więcej się pomalowałam i ubrałam. Makijaż taki jak zawsze. Nie no, w sumie trochę zaszalałam z okiem, bo nie mam eyelinera. Ale tłuste mam trochę włosy i w ogóle obcięłam włosy. Możecie zobaczyć, jeszcze są jeszcze krótsze. No ale już stwierdziłam, że wolę obciąć wszystkie spalone końcówki i zacząć od zera. Uff, bardzo się denerwuję. Zaraz idę na moją lekcję z instruktorem. Mam już prawo jazdy, ale polskie. W sensie już mam brytyjskie, zamieniałam, ale nie umiem jeździć po drugiej stronie. Uff, jestem ubrana cała na czarno, mam długą koszulę z H&M-u i leginsy, bo stwierdziłam, że będzie mi tak najwygodniej i ubiorę moje Air Maxy. Może wam za chwilę pokażę, jak cały outfit się wygląda, więc nie wiem jeszcze, co zrobię z włosami. Spałam w kucyku i mi się odgiął, więc może je z powrotem zepnę. Zobaczę. Więc do zobaczenia. Uff, trzymajcie kciuki. Hej, witajcie, jestem już w korytarzu i zaraz wychodzę. Już wychodzę. Chciałam wam pokazać outfit of the day, ale jestem ubrana cała na czarno. I mam moje Air Maxy, żeby mi było wygodnie. Idziemy teraz nad morze. Słuchajcie, wyszłam właśnie z lekcji samochodowej, trwało to 2 godziny. Pojeździłam sobie, było spoko. O nie, moja była menadżerka, spieprzam stąd. Idzie za mną moja była menadżerka ze starej pracy, nie chcę się z nią spotkać. Więc było spoko. I zaraz się do was odezwę, jak ją zgubię. Hej, witam was już w domu. Przepraszam was, ale świecę się strasznie, ale to dlatego, że nie mam dzisiaj double weara, tylko nałożyłam sobie Healthy Mix. Już się świecę na polikach i na nosie. Ale właśnie wróciłam, jak już widzieliście wcześniej, z jazd i było całkiem spoko. No, powiem wam, że zmiana biegów lewą ręką jest... To jest największy problem dla mnie, ale nie jest źle. Mam jeszcze 4 lekcje zabukowane, więc spoko. Co wam chciałam teraz powiedzieć? Jestem w domu, mam jeszcze pół godzinki, bo za pół godzinki idę przebić uszy!
Mam w planie przebić sobie tutaj u góry i to się nazywa tragus chyba, tylko jeszcze tragos. <laughs> Tragos i o, jakie mam piękne włosy. Strasznie jest wietrznie dzisiaj. I nie wiem, czy mam sobie zrobić tu na lewym uchu, czy na prawym. Zawsze jak sobie co robię selfies, to chyba z tego boku, więc tu chyba sobie zrobię. Ale przychodzę do Was z testem na żywo wody kokosowej, ponieważ nigdy w życiu jej nie piłam, a wszyscy się nią tak jarają. Jak znam życie, mi to nie będzie smakować, bo wszystko co zdrowe i dobre to mi nie smakuje, więc Vita Coco Natural Coconut Water, woda kokosowa naturalna, bez sztucznych barwników i okej, zaraz wam powiem, co o tym sądzę. Powiększę. Uuu, rozmazało mnie to, nie powiększę. Dobra. Nie, to nie pachnie kokosem. Like sticking a straw in a coconut. Czyli to powinno być, nie jestem wyostrzona znowu, to powinno być tak, jakbym piła z kokosa. Okej. To jest ohydne. Dlaczego ludzie to piją? Bleh! Nie no, jeszcze spróbuję. Ohyda, powiem wam, jeżeli lubicie to, to podziwiam. Jeżeli nie lubicie, w sensie nie piliście, nie polecam. Kokowita. Kurczę. Nie wyostrzam, nie wyostrzam, jak jestem tak blisko, muszę być tak blisko, więc jeszcze raz sypi, sypi. Bleee. Ohyda, to jest tak obrzydliwe, że tego nie umiem opisać. Jak skisłe mleko. Pomieszane z orzechem. Ohyda, obrzydliwe, obrzydliwe. Dlaczego ja to kupiłam? Ochyctwo, fu! Uuu, muszę coś zaraz przegryźć, żeby zabić smak. Nieważne. Kolejną rzecz, którą chciałam wam powiedzieć, zanim pójdę przebić ucho, jest to, że w magazynie Elle, teraz w tym miesiącu, jeszcze sprawdzę, June, czyli na czerwiec, jest baza Professional z Benefitu za 4 funty gazetka, więc lećcie kupić, bo naprawdę jest duża, ja wam zaraz pokażę, jak to otworzę. I ona spokojnie wystarcza na pół roku, bo ona jest strasznie wydajna. Zobaczcie, jest w takiej tubeczce. Tak to się prezentuje.
I jest zaklejona elegancko, więc dziewczyny, jeżeli mieszkacie w UK, to ta baza jest ekstra. Nie do użytku codziennego, chyba że lubicie, ale zobaczycie, jak nie próbowałyście, a nawet jak nie wypróbowałyście, jak wypróbowałyście i lubicie, to i tak fajnie mieć zawsze mało pod ręką do podróży coś. I strasznie cieszę, bo czekam na tą bazę, aż będzie w końcu w jakiejś gazecie i jest w Elle! Woohoo! Więc professional. I teraz co? Teraz sobie trochę posiedzę na kompie przez te pół 20 minut i idę przebić uszy. Chyba nie będę brała do środka aparatu, bo trochę mi głupio, no ale może później wezmę was na spacer po okolicy, pokażę wam ruiny zamku, Old College. To sobie ze mną spędzicie miły dzień, zanim pójdę do pracy. No więc pewnie odezwę się już z kolczykiem na uszach. Pa! Siema, już wróciłam, mam przebite uszy. Zobaczcie, tu mi trochę krwawi. Tu mi trochę krwawi, a tutaj nie, w sumie nie bolało tak bardzo, jest spoko. Jestem teraz w mojej pracy. Babsy, say hi. You're in the background.
Who's that? Who's that?
<laughs> There's no one now.
There?
So I'm in the Light of Asia, so this is my workplace. Very nice music. It's very dark here. This is chef. To jest kucharz. Szef kuchni.
Mocha, Mocha.
Szef kuchni, który je kanapki. Szef kuchni w indyjskiej restauracji, który je kanapki. I said you're chef and you are eating sandwiches.
Hello? Hello?
A więc spadłam.
Hello, wait.
Tak to wygląda. Nie wiem, co was bardziej interesuje, moje ucho czy restauracja, w której pracuję. Więc tak wygląda moje ucho, trochę krwawi. Powiem wam, że najpierw zrobiłam to, bo myślałam, że będzie bardziej boleć. Potem zrobiłam to, ale to bardziej bolało. Ale to pani mi powiedziała, że to przez co? Przez adrenalinę.
All right, mate.
Ale się cieszę.
I put it for Light of Asia, yeah?
I will do it after Ash. To wam pokażę bar. Say hi, Ash.
Hello.
To people.
Hello, people. How we doing today, people?
Oh!
How we doing?
Next week we'll be filming together, Ash.
Okay.
Także w przyszłym tygodniu będziemy kamerować Jelly Bean Boozled Challenge. Czyli będziemy jeść niedobre żelki, nie żelki, te cukierki o smaku żygów na przykład. Będzie spoko jak Graveyard Girl. Zostawię wam linka na dole. No i tak się to prezentuje. Tu sobie pracują niektórzy, ja przyszłam sobie pogadać.
Talking to yourself again.
Yes, Babsy, I'm talking to myself again.
I know you go crazy about it. It's working.
Babsy jest najbardziej rasistowskim człowiekiem na świecie. I said you are the most racist person in the world.
No. I'm ever enemy.
And it's recorded, you will be online.
Don't put the terrorists.
But on YouTube, he's the most racist person.
Yeah, that will be on YouTube. How did you know?
Very good. Now your whole family's good.
You will be on YouTube.
Famous.
But I will just blur your face, don't worry.
A, dur. No. Teraz sobie siedzimy i zaraz może pójdziemy z Ashem na kawę. A jestem podniecona tym. Więc widzicie. To by było na tyle. Posiedzimy sobie to jeszcze chwilę. O, odpadł mi jeden paznokieć. Posiedzimy sobie jeszcze chwilę i zaraz idziemy na kawę. Do zobaczenia w Coście. Siemanko, jesteśmy w Coście. Pijemy.
Siema, siema, pijemy.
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 Piję kulera.
Pije kulera.
Aż piję kulera.
Ash pije kulera.
What's the flavor? Sticky toffee.
Sticky toffee.
Is it nice?
Mmm.
Very nice. And I'm drinking hazelnut latte.
It's really sticky. It's not coming out.
A ja piję sobie orzechową latte, moją ulubioną. Jesteśmy w Coście u góry. Zobaczcie, to jest ulica. Whatever. Bardzo to ładnie jest. Very nice, right?
Yeah.
And quiet. Not other people around.
So what are you making this video for?
Because I'm vlogging, you know what it means, Ash? If you're vlogging, it means you are carrying camera with you all day and you're filming your day. This is daily vlog, so all day with me. Very exciting. Ash nie wie nic o YouTubie. No ale zaraz się dowie.
Dupa.
Dupa, no dupa.
Mocny cipa.
<laughs> I'll have to put the peace sign. I don't know how to do it. Okay, let's drink our coffee and check internet. Okay, see you later. Bye.
Dupa.
Hej, witam was. Jest taka ładna pogoda, że stwierdziłam, że przyjdę się na spacer i wam pokażę okolice. Więc za mną jest jakiś taki ładny parczek. Zbliżamy się na ruiny zamku. Chyba króla Edwarda V? Trzeciego? Już matko, wstyd, nie pamiętam, mieszkam tu już 5 lat. Zaraz wam pokażę morze. Więc tutaj mamy... Obrócę się może, to zobaczycie morze. Z tyłu jest morze. Zaraz obrócę ekran, to będziecie widzieć lepiej. Okej. Okej. Widzicie, tu jest morze, tu tam jest morze, a my... Tu jest Old College. Budynek, w którym... Tam widać jego wieżę. Może przyjdziemy z drugiej strony, wam go pokażę. W którym studiował kiedyś książę Karol obecny. I ja tutaj miałam kilka wykładów. To jest stary, stary college. Ale teraz wybudowali nam nowy kampus i teraz tam wszystkie są wykłady, ale niektóre są dalej w Old College. Pokażę wam po drugiej stronie. A teraz będziemy się kierować na ruiny zamku. Tutaj jest właśnie park, kwiatuszki, ławeczki, można sobie posiedzieć. Tutaj widzicie się ławki, można sobie przyjść na piknik. No i teraz to jest plac zabaw. Teraz się kierujemy na ruiny.
Ej, chyba mnie nie widać. Ale się pokręcę wokół. Zobaczcie. Coś. Teraz się kieruję, żeby pokazać morze. Jak ładnie, szkoda, że tak wieje, że mnie znosi na bok. No niestety Walia, a było tak brzydko, ale Walia jest podobna do Irlandii, jeżeli chodzi w sumie cała Wielka Brytania, że zmienia się tu pogoda jak w mgnieniu oka, ale wieje tylko. Uhu, usiądę sobie tutaj na ławeczce. Usiądę sobie przytulę i wam pokażę zaraz, jakie mamy piękne fale dzisiaj. Dwa. Tu jest plaża numer 2. Spróbuję wam to jeszcze lepiej wyostrzyć. Flaga walijska! A tu jest budynek Old College'u. Właśnie od tyłu, albo od przodu. Nie, to jest chyba właśnie tył. Tutaj dodaję filmiki, bo się wgrywają 2 minuty. Mam super połączenie. Jeszcze raz możecie sobie poczytać po walijsku. Rhaid i bob mymwe reportio is frdafsle no chumach safle klinka mendiat safle hachaid gisfio dilat gwendet. Ciężko.
Tu już jestem prawie pod domem, po drugiej stronie promenady. Już to może kojarzycie z Instagrama te zdjęcie, bo to często cykam fotki z okna, bo okno mam tam u samej góry. Więc idę do domu. Powiem wam, że jak mamy ładną pogodę, to stąd podobno widać Irlandię, właśnie tam. Irlandię, więc czasem widać drugi brzeg, ale naprawdę musi być bardzo, bardzo, bardzo czyste niebo, więc Agi IRL i operator IRL bardzo was pozdrawiam z Bali. Możecie mi pomachać? Ja wam pomacham. Może mnie kiedyś zobaczycie. No, także tyle. I dalej oglądamy. Już się zbliżamy do domu. Ej, witam was już w domku, na szczęście. Ten wiatr mnie wymęczył i te schody znowu do góry. No i przyszłam się z wami pożegnać, ponieważ już jest prawie trzecia. Chciałabym zgrać ten filmik, może go skleić, może mi się uda. No i za 2 godziny idę do pracy. I dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Towarzyszyliście mi w tym dniu. Co prawda nie było kamery razem ze mną, gdy przebijałam ucho, no ale no nie chciałam, jakoś tak mi głupio było. Tak samo z panem, którym jeździłam samochody, dlatego że nie znałam go, nie wiedziałam, jakby zareagował, jakbym wyciągnęła kamerę, bo dzisiaj była moja pierwsza jazda. Więc może następnym razem jakiegoś daily vloga nagram, to bym was zabrała na moją uczelnię. Moją byłą uczelnię, bo już skończyłam studia. Ale jest też warta pokazania. Teraz wam pokazałam Old College, pokazywałam promenadę. Fajne miejsce. Zapraszam was serdecznie. Otwarte drzwi, mam jeden wolny pokój, więc możecie przyjeżdżać do mnie. Bardzo chętnie was ugoszczę. No i to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam was. Buziaczki. Pa!